Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj robimy przy, przesłanie dla od, od kryształowych, dla Was, od kryształowych aniołów, czyli sprawdzamy, co co tak naprawdę mają Wam do przekazania wasi, wasi, wasi aniołowie. Bo tak naprawdę tutaj chodzi o waszych aniołów stróżów i teraz tak, wy uwalniacie się od tego, co jest w waszym życiu yy, yy, negatywne, yy, to, co jest negatywne w was, powierzając yy, to yy, Bogu. Yy, dzięki temu yy, uwolnieniu się od tego, co jest w waszym życiu negatywne, wy możecie być naturalni, możecie być autentyczni, możecie być sobą. I teraz tak jakby uwolnienie się od tego, co jest negatywne w waszym życiu, po, powierzając to Bogu, jest waszym boskim celem życiowym, do którego zmierzacie. No właśnie, dzięki temu wy możecie się też zrównoważyć wewnętrznie, czyli możecie tutaj zrównoważyć waszą energię męsko-żeńsko, ale też możecie się połączyć ze swoją bliźniaczą bądź bratnią duszą, co zresztą ostatecznie jest takim waszym ostatecznym, boskim celem y, życiowym. Y, tak jak mówiłam, dzięki temu połączeniu wy możecie być y, autentyczni, naturalni, wy możecie być sobą I tutaj e, nastąpią też zmiany e, w waszym życiu. To odmieni e, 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 wasze życie e, i te zmiany nastąpią dzięki boskiemu, e, tutaj wsp- e, dzięki boskiemu wsparciu, dzięki temu, dzięki pomocy i boskiemu wsparciu wy osiągniecie swój boski cel życiowy, jakby przejmując też kontrolę nad e, trudnościami, e, czyli nie pozwalając, żeby te wszystkie e, trudności, które pojawiają się mm, e, na waszej drodze, przejęły nad wami kontrolę, bądź też przejęły kontrolę na, e, nad sytuacją. Chodzi o to, żebyście to wy kontrolowali e, te trudności, a nie odwrotnie. Jakby wasze połączenie, tutaj połączenie duchowe z waszą drugą połówką, jakby częścią waszej duszy, jest odpowiedzią na wasze, wasze modlitwy. To jest dokładnie to, o co prosiliście Pana Boga wy razem z tą osobą, która pojawi się w waszym życiu. Tutaj stworzycie wspólnotę duchową albo razem będziecie uczestnikami bądź też częściami jakiejś wspólnoty duchowej, czyli tutaj będziecie otoczeni ludźmi, którzy mają po, podobne do Was poglądy religijne i duchowe, z którymi będziecie się dogadywać, ponieważ będziecie jakby mówić w jednym języku. Tutaj No i też będziecie y, otrzymywać od tych ludzi pomoc i wsparcie, y, również wsparcie y, duchowe. Y, no właśnie, y, dzięki temu, że wy przejmujecie też, y, też, też kontrolę y, nad trudnościami, wy możecie pozwolić sobie na odczuwanie wszystkich emocji, bo jakby te trudności mogą, no właśnie, mogą wam utrudniać odczuwanie tych emocji, a dzięki temu, że przejmiecie nad nimi kontrolę, możecie właśnie tutaj jakby odczuwać te, te emocje. Tak jak mówiłam, tutaj dogadanie się, czyli, czyli wy się do, dogadacie, wy się po, razem po, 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 porozumiecie, czyli będziecie mówić w jednym języku. Całkiem możliwe, że wy tutaj będziecie się porozumiewać bez słów, bo tak wasz połączy taka zdrowa ko-, komunikacja. Tak jak mówiłam, wy dzięki temu, że sami staniecie się tutaj wspólnotą lub częścią jakiejś wspólnoty duchowej, otrzymacie wspar-, nie tylko wsparcie, wsparcie duchowe, ale również ochronę tutaj duchowo, czyli będziecie razem wspólnie chronieni duchowo. Całkiem możliwe, że już jesteście tutaj chronieni duchowo. Wy macie pewność siebie i wiarę w to, że dzięki waszemu po, pozytywnemu tutaj myśleniu i nastawieniu wasze działanie tutaj przy, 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 przyniesie pozytywny wynik.
Wy jesteście na dobrej ścieżce tutaj do tego, żeby się porozumieć, żeby się dogadać. Ja mam wrażenie, że to jest po, porozumienie duchowe, że to wasze dusze dojdą albo już doszły tutaj wzajemnie do jakiegoś porozumienia duchowego. Właśnie tutaj potrzeba czasu. Możliwe, że wy potrzebujecie czasu, żeby zadbać o siebie, w sensie o siebie samych, ale być może o siebie wzajemnie, albo tutaj razem jako wspólnota, bo wy tworzycie wspólnotę ludzi, którzy troszczą, tutaj dbają o siebie nawzajem, u, udzielają sobie wsparcia, ale też pomocy, no i dają tę ochronę duchowo. Już sam fakt, że jesteście częścią takiej wspólnoty, bądź tworzycie taką wspólnotę, daje Wam ochronę tutaj duchowo. Tak naprawdę wy, wy możecie zaufać swojej wewnętrznej intuicji, ponieważ można powiedzieć, że ona dobrze wie, co ma robić, albo dobrze wie, co robi. No właśnie, i tutaj poprowadzi Was we właściwym kierunku. Wy ciężko i bardzo intensywnie tutaj nad czymś pracujecie, jesteście zapracowani, dużo czasu poświęcacie też pracy. Możliwe, że dużo też intensywnie pracujecie tutaj nad waszym połączeniem duchowym, ale nie zapominacie, no poświęcając czas temu, nie zapominacie też o sobie, że nie zapominacie o sobie w tym sensie, O swoim zdrowiu i o swoim dobrym samopoczuciu. Wy wiecie, że praca pracą, ale czasami też trzeba odpocząć, żeby dobrze się poczuć. Tutaj, ale też właśnie ten czas wolny, który macie, który nie poświęcacie na pracę, poświęcacie na dbanie o siebie, bo to jest też ważne, że, żebyście zadbali sami, sami o siebie. Możliwe, że też dbacie o siebie nawzajem. No właśnie. Jeżeli czymś się martwicie, to, to, to niepotrzebnie. Jeżeli chcecie uwolnić się od swoich zmartwień, to tutaj po, powierzaj, po, powierzajcie je Bogu. Kochani, na dzisiaj to tyle, jeżeli chodzi o przesłanie od, od naszych e, kryształowych tutaj aniołów na kolejne e, prze, przesłania e, od, od, od naszych kryształowych e, aniołów. Zapraszam Was e, w następną e, niedzielę.